Siemano, robimy pastucha. Jestem na gospodarstwie. Tutaj są warzywka. Teraz jest posadzony czosnek, cebula, jest posiana marchew i pietruszka na zimę. Tutaj jest pszenica. A tutaj widzę, że coś przerwało mi druta. O. Nie przerwała się, poluzował. Ale coś przeszło, bo są łapy otło.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Kopyta, raciczki czy coś. I ten drut jest za nisko, co jest na samym dole, i daję jeszcze pomiędzy. Będzie pięć drutów. Bo najpierw był ten na górze, ten i ten na dole. Później dołożyłem jeszcze ten, bo coś przeszło. Jeszcze dokładam tamten. I to jest tylko po tej stronie od pola tutaj. Bo naokoło nic nie przechodzi, ewentualnie jeszcze tam przechodzi. Od tej skarpy. Łatwa praca. Robiłem wkrętarką zawsze. Ale przypomniałem sobie, że mam taką przejściówkę tutaj na chyba trzy ósme bita. Tego grubszego się okazało, że ta końcówka do wkręcania tych izolatorów jest właśnie tej grubości i akurat na klucz udarowy pasuje wszystko i idzie sprawniej niż wkrętarką. A teraz zakładam kamerę i kręcę dalej.
Poprawiłem już pastuch, założyłem to co trzeba. Ściągnąłem pompę z opryskiwacza. Wszystko jest już ogarnięte, wracam do domku.
Nie potrzeba mi nic więcej, nic więcej niż do pracy ręce dwie. Nie, nie potrzeba mi nic więcej, małe szczęście, czego jeszcze mógłbym chcieć. Nie potrzeba mi nic więcej, nie, nie, nie jest źle. Ja nie potrzebuję nic więcej.